Jesteśmy, proszę Państwa, na Alejach Jerozolimskich, niedaleko Bitwy Warszawskiej. Znaczy teraz tu jest teren Reduty Ordona. Jestem ogromnie ucieszony, bo widzę, że gdzieś od jakiegoś pół roku, może trochę więcej, jest nowy baner, bo nowy baner, ładnie zrobiony, dobrze zamocowany, a tutaj jest ten stary, część z tego starego, co był zniszczony. Jestem tu z kolegą Kaziukiem. Kolega Kaziuk przywiózł <clears throat> znicz,
Znaczy wkład taki
obsadził go obsadził go w donicę. Nie ma niestety tych, tak, żeby było stabilne.
żeby to było stabilne.
Niestety pobite są te naczynia szklane, które ja przyniosłem, bo tak byłoby lepiej. No ale myślałem, że będą. To nic, będzie trzeba następnym razem przynieść nowe. No i co, dlaczego my tu jesteśmy? No bo jest, proszę Państwa, rocznica 78, tak? Bitwy Warszawskiej?
Tak. No nie, 102, 102.
Nie, co ja plotę? 102.
20 rok, 1920.
No niestety mam kłopoty z pamięcią i
No nie pomylić z Powstaniem Warszawskim.
tak, w Powstaniu Warszawskim. Ale no w każdym razie jesteśmy tutaj. Nie będziemy czcić nie wiadomo tam kogo, jakieś tam bajki, że tam cudy, nie cudy. Po prostu była wspaniale poukładana obrona dzięki generałowi. Jak się nazywał ten generał, który zwyciężył w bitwie warszawskiej?
W Bitwie Warszawskiej.
Z
No, Tadeusz Jordan Rozwadowski, szef sztabu generalnego.
Rozwadowski, no właśnie.
Oczywiście tu wszyscy przypisują to geniuszowi pana Józefa Piłsudskiego.
A prawdziwe jego nazwisko to było
Jakiś na G, Goldsman czy coś, nie wiem, no w każdym razie no, nawet słyszałem takie wersje, że przy redakcji czy drukowaniu Robotnika w wersji polskiej współpracował z Leninem, który tu bywał czasem na tych terenach, no wiadomo, Lenin w Poroninie i tak dalej, nie?
jakoś tak.
Także facet wybitnie Taki dziwny. Podobno czasami się twierdzi, że chyba nawet agentem był trzech mocarstw, mianowicie i Rosji, i Austro-Węgier, Niemiec, a też i
I podobno Japonii.
agentem Waspów, tak, Japonii. No bo proszę Państwa, warto się zastanowić nad jednym faktem. Jak ten
Jeszcze głośniej.
człowiek, jak chodzą wersje, nagle przejechał, no jechało się 3 tygodnie przez Rosję i tam nie był przez nikogo, nie słychać, że był zatrzymany, żeby był sprawdzany. No musiał jakieś mieć genialne papiery albo po prostu, znaczy po tych papierach rozpoznawano, obsługa pociągu, kontrolerzy rozpoznawali, że to jest człowiek chroniony. Przecież wiadomo, że w każdym wagonie była jakiś pracownik ochrony czy innych służb. I dotarł do Japonii, na ulicy w Tokio spotkał się z Romanem Dmowskim, rzekomo przypadkowo. Też to nie wierzę, wydaje mi się, że oficerowie prowadzący ich na siebie, że tak powiem, <laughs> tak, że się tak spotkali i podobno pogadali na różne tematy.
Napuścili.
W każdym bądź razie no, Dmowski robił dobrą robotę dla Polski, bo nie chciał kolejnego krwawego powstania. Natomiast te waspy zachodnie, te bankstery chciały te tereny no, maksymalnie wyludnić, zdewastować, żeby tu oczywiście osadzić starszych i mądrzejszych, którzy z kolei wygnani z Rosji. Polityka carska była taka, żeby, szczególnie po powstaniu styczniowym, żeby tamtejszych Żydów wyganiać. Były kolejne tam pogromy i tu do kongresówki, no bardzo dużo Żydów osiedliło się po powstaniu styczniowym na terenie Warszawy, o czym zresztą skwapliwie pisze w cudownej powieści fantastycznej, nie fantastyczno-naukowej, tylko w wybitnej powieści Lalka Bolesław Prus. Więc to takie są sytuacje. A wracając do tej Bitwy Warszawskiej, no to ostatnio usłyszałem w radiu 2 dni temu, że jakiś historyk mówił chyba w Radiu dla Ciebie, że no, jak podaje pan Piłsudski w swoich wspomnieniach, czyli to muszą być jak najbardziej wiarygodne materiały, wspomnienia pana Piłsudskiego, że do niego zgłosił się no, taki podrzędny generał, no, którego on jednak zrobił chyba w akcie łaski szefem sztabu swojego i zgłosił się z projektami kontrataku na wojska bolszewickie, które już to atakowały Radzymin, straszne walki o Radzymin były, później Osów. Natomiast on zaproponował manewr z Garwolina Od Garwolina. Piłsudski się nie zgodził, miał swoje racje jako wybitny strateg, człowiek szkolony wybitnie w manewrach wojskowych i zaproponował z nad Wieprza, na co generał Rozwadowski otworzył szeroko oczy, wyraził wdzięczność i podziw dla genialności Piłsudskiego. No i tak ten słynny manewr z nad Wieprza został dokonany. O czym Piłsudski się dowiedział, jadąc podobno samochodem gdzieś tam w rejon Krakowa, tak? Chyba do swojej oblubienicy.
Do Zakopane, do kochanki swoje.
No, kochanki zaraz tam. No, oblubienicy, no, po prostu kochał kobiety polskie niektóre. A potem szybciutko wracał, żeby na czele tego pochodu nie mógł samochodem swoim dogonić żołnierzy, bo podobno niesamowicie szybko szli. Podobno połowa tych oddziałów, połowa tego wojska szła na bosaka. Taka była bida. Dopiero na tych bolszewikach, Moskalach, na tych oficerach politycznych zdobywali buty, broń i tak dalej. Nie? Także
Oczywiście.